Hej, cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Emil z kanału EmStarcraft. Tak więc zaczynajmy. Jest to filmik z cyklu U S S dwa, czyli uczymy się StarCrafta dwa. Po ostatnim razie, kiedy zrobiłem Terrana i jego podstawowe błędy, postanowiłem teraz zrobić Protossa i jego błędy, jakie można robić. Mapa to Xel'Naga Tower, czerwony Protoss u dołu to jest Łukasz, a na górze Marion Stern, na którego będę mówił niebieski. Jeżeli się nie mylę, Łukasz jest moim widzem, od niego dostałem tego replaya parę dni temu, miałem nagrywać go dopiero w niedzielę, bo nie mam trochę czasu i siły, ale jednak, jednak postanowiłem zrobić to teraz. Jako że to jest U S S dwa, będę przyspieszał trochę czas, będę zwalniał czas i zobaczymy, jak to z tego wszystkiego wyjdzie. Jeszcze jedno słowo na temat tej mapy, Xel'Naga Tower. Najkrótszy rush distance to jest chyba tutaj i w, w Steps of War. Muszę kiedyś to po prostu sprawdzić z, ze stoperem i zobaczyć, co się dzieje. Tak więc zaczynamy. Łukasz bardzo dobrze to widziałem. Przy dziewiątce już był ten pylon. Pojedynczy chronoboost na samym początku chyba, żeby dwa proby poszły. Natomiast to jest pierwszy błąd, który musimy pamiętać w grze Protoss kontra Protoss. Nie zastawiamy muru. Nie robimy takiego muru. Może na niższych ligach jeszcze srebro, niższe złoto to się opłaci. Wyżej już nie. Szczególnie na tej mapie. Dlaczego nie? Dajmy na to, ktoś idzie, dajmy na to, Łukasz idzie w yy, two gatewaya, dwa gateway i robotic. Stawia tu obserwera i pięknie niszczy gateway, bo nie ma możliwości, żeby stąd dwa, trzy stalkery atakowały na odległość. Jeden force field tu i tracimy gatewaya. Kolejny budynek też gateway. No nie zastawiamy ogólnie rampy, to się nie gra. Tu widzę na razie dosyć dobrze i Łukasz pod... będzie szedł zapewne w Fourgate'a. Dobrze tutaj robi, fajnie blokuje, podoba mi się to, to jest bardzo dobra rzecz. Jak najbardziej. Jeden błąd jednak według mnie, który robił, widziałem tu już kolejnego chronoboosta. Powinien oszczędzać ciut energii na właśnie na ten Cybernetic Core. I ten Cybernetic jest chwilę spóźniony. To są dosłownie sekundy, ale o tych sekundach trzeba pamiętać. No i jednak podstawowy błąd, który jedna i druga strona zrobiła, wręcz niewybaczalny. Nikt nie wysłał skauta. Nikt nie wysłał skauta, nie sprawdzili, co się dzieje, co wkoło tej może być i to jest naprawdę wielki błąd. Bo co jeżeli tutaj by były tu, o dokładnie w tym miejscu, podwójny gate proxy, no to byłoby po zabawie i tyle. Widzę, że z, i właśnie po raz kolejny Łukasz Chronoboost niepotrzebnie. Ten Chronoboost tutaj niepotrzebny jest, y, Cybernetic Core, jest Warpgate Technology i to powinno być cały czas chronoboostowane. Jak kończy Wam się robić Cybernetic Core, powinniście mieć około stu energii, żeby cały czas go chronoboostować. To jest podstawa, to jest, bez tego się nie da dobrze grać.
Jak tutaj widzimy, błąd ze strony niebieskiego. Oj, tutaj był chyba jakiś scout chciał wejść niebieskiego, nie, późnych y, Warp Gate. Gdyby na przykład y, jest jeden tylko, no cóż, ten Warp Gate jest późny, jeszcze jeden Stalker i byłoby po zabawie, bo można byłoby te jednostki wykajtować, czyli pobawić się w latawce z nimi, z nimi atakować, uciekać, atakować, uciekać. Widzę, że jest robotik, ale to jest... I tu mamy kolejny jakiś podstawowy błąd, czy może taki podstawowy. Nie da rady się produkować, nie da rady produkować z jednej bazy cztery gatewaye i robotic facility. Nie ma to najmniejszego sensu, po prostu nie da się produkować z czegoś takiego. A wyrzucić samy robotic tylko po to, żeby był jeden obserwer, też się nie opłaca. W ostateczności trzy gatewaye, jeden robotic, jeżeli potrzebny on jest do tego jednego obserwera już, no to można to dać i Immortala. Jak najbardziej. Warp Gate jest technology. Cały czas tutaj troszeczkę niepotrzebnie ten, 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 ten chronoboost był rzucony. No nie, nie miało to sensu. Dużo to nie wygrało. Czyli że będziemy mieli taką małą modyfikację Four-Gate'a i jeszcze taka jedna pauza. Jak robicie Four-Gate'a, to dwa ostatnie yy, gate'y powinny się wybudować dokładnie w tym samym momencie, kiedy kończy się Warp Gate Technology. To jest raz, a dwa, ukrywajcie, że gracie w Four-Gate'a. Te dwa gate'y powinny być gdzieś z boku schowane, bo wtedy bardzo łatwo was skontrować, na przykład immortalami. A i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Ktokolwiek wysyła mi te swoje replaye i chce, żeby to trafiło do U S S dwa, niech się nie gniewa, jeżeli będę jakoś krytykował. Będę starał się robić to w sposób dosyć przemyślany, nigdy wredny, po prostu uczymy się tej gry i o to chodzi. Żeby się tego nauczyć w spokoju i na swoich błędach. I pamiętajcie jeszcze jedna rzecz, oglądajcie swoje replaye, zobaczcie, gdzie błędy popełniliście. Co tutaj robi ten protoss? Ten protoss dosyć wolno, ma za mało przede wszystkim probów. Nie produkuje ich, to jest zbyt mała ilość probów. Tu jest odpowiednia ilość, nawet zaraz będzie ciut za dużo, ekspansja by się jakaś przydała dokładnie w tym momencie, bo te siły, które są w tym miejscu, bez problemu powinny sobie z tym poradzić. Troszeczkę przyspieszymy, żeby tutaj nie przesunąć, bo się dużo nie dzieje. Ja wiem, że to na niższych ligach tak jest. Tutaj fajnie jest, są te pylony porozstawiane w sumie, bo żeby zawsze było gate'y jakoś zasilane. I wychodzi Łukasz, co zrobi? Jest obserwer, leci, jest już Nexus, dobrze. Czy podwójny gaz był w tym momencie potrzebny? Nie, może było jeszcze chwilę poczekać, jakieś jednostki wypluć z warp gate'ów. I zaraz zobaczymy, co tu się dzieje. Próba rozwalenia. No i słuchajcie, powiem tak, robię pauzę, albo niech ktoś sobie to leci na normalu. Jeżeli robicie four gate'a, to dla mnie four gate zawsze był takim Atakiem jakby czasowym, wymierzonym. Szybko wyrzucamy, szybko jest, jest ten four gate, trochę jednostek i idziemy jak najszybciej, żeby zaatakować przeciwnika, który nie zdąży może technologicznie się dorobić. Tutaj jest to wszystko opóźnione i to bardzo. Duża ilość stal-, stalkerów, jeden Immortal ciut mało, jeszcze jeden by się przydał w tym momencie i zaraz zapewne zobaczymy jakąś potyczkę. Czego mi tu brakuje w tej armii i w drugiej armii? Brakuje mi sentry, szczególnie jak jest taka ilość stalkerów. Jeden sentry był po prostu świetny, bo by dał tarczę, a ta tarcza zmniejsza obrażenia, jakie się dostaje przez jednostki atakujące tak na odległość. I tutaj nie pilnowaliśmy się, co teraz się dzieje. Dobrze, stalkery uciekają. Tu powinno być lekkie wycofanie się, żeby ten Immortal przeżył. Dobrze, wycofał się teraz Łukasz do tyłu, powinien jeszcze troszeczkę. I teraz powinno być ręczne po prostu wydzielanie celów, a nie atakujemy na odległość. Czy na odległość, a tak trzymamy Shift, Ctrl A i tutaj prawym, że atakujemy dalej. Pierwsza potyczka wygrana przez Łukasza zapewne. Bardzo fajnie. Widzicie, tu powinno się trochę ruszyć do przodu i zaatakować. No i tutaj po zabawie. I w tym momencie powinien, już ten biedny próg, Łukasz powinien teraz zaatakować i musi pilnować właśnie tego. Pilnujcie z boku, czy nie ma pylonów, szczególnie na tej mapie. I czy to już armia? Zobaczmy, jak ona wygląda. Jest dużo większa i tutaj ciągle brakuje mi sentry. I tu widzę, jest duży błąd, to naprawdę jest olbrzymi błąd ze strony Łukasza. Nie powinien był tak atakować tej rampy z tego względu, że te zeloty go rozwaliły. Gdyby miał sentry, by wycofał się, zeloty by zapewne wybiegły. Blokujemy tu przejście, na odległość się zdejmujemy stąd. Wiecie co? Blokada. Zeloty wybiegają, blokujemy, odciągamy na bok, atakujemy te zeloty wszystkie, rozwalamy, co najwyżej ganiamy się z nimi w te i z powrotem. Biedny Immortal pewnie zaraz padnie, a może mu się jakimś cudem uda, udało mu się uciec. No i dobrze, i to był taki błąd. Nie blo-, nie atakujmy na siłę rampy. Błąd ze strony niebieskiego, ciągle nie ma ekspansji, to jest naprawdę, naprawdę wielki błąd, ale ładnie z tej, poty-, z tej walki wyszedł. Wyr-, wyrównały się dokładnie straty. No to lecimy troszeczkę szybciej, cały czas jest produkcja. Co tutaj się dzieje? Sprawdźmy. To jest, to jest mały błąd, ale to się dotyczy nie tylko protosów, to się dotyczy też zergów i teran. Te jednostki powinny być już przerzucone tutaj. No niech to sobie leci tam jakoś powoli. Powinny być po prostu przerzucone, żeby i, żeby no, zbierać szybciej kasę. Zobaczmy income. Widzicie, niebieski jest o połowę mniejszy, ale to powinno nie być nie dziewięćset, nie tysiąc, a jakieś tysiąc trzysta w tym momencie, gdyby się przerzuciło jednostki z głównej bazy. Nie zapominajmy o tym. To jest raz. Dwa, chronoboost w tym momencie no nie jest tak bardzo potrzebny.
Bo nic tutaj więcej nie buduje. Jest kolejny Robotic Facility, dużo tych gatewayów, chyba ciut jednak, wiecie co, za dużo, bo to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. siedem gatewayów, dwa robotyki, to tak troszeczkę ciut za dużo, a powinny być na przykład zamiast tego robo jednego gatewaya jeszcze jeden forge, żeby dać dużo upgrade'ów. Właśnie tu widzę, że jedna i druga strona jest bez upgrade'ów. Olbrzymi, olbrzymi błąd. Dobra, lecimy dalej ciut szybciej. Jeżeli ma, wydajecie kupę kasy na te wszystkie jednostki, wydajcie trochę te sto minerałów, sto gazu na, na upgrade'y, bo to się naprawdę, naprawdę opłaca. Jest kolejny obserwer, nie wiem, czy taka ilość obserwerów jest potrzebna, tutaj są dwa obserwery, niepotrzebnie. Wystarczyłoby tutaj na przykład jeden probe, tu drugi probe i by obserwery starczyły. Ten obserwer jest naprawdę drogi, kosztuje sto gazu, przy nowym patchu będzie kosztował tylko siedemdziesiąt pięć. To oczywiście dobrze robi w końcu Łukasz, robi, wysyła skauta i zobaczymy. Nie czaję, o co chodzi z tym pylonem w tym miejscu, autentycznie nie czaję, dlaczego tu nie ma. No to jest duży błąd, po cholerę ten pylon tutaj, to ja naprawdę, naprawdę nie wiem. Lecimy dalej. Jest kolos, czy jest zasięg dla tego kolosa? Zaraz to szybko sprawdzimy. Nie widzę tutaj zasięgu. Dobra, jeżeli już wyrzucacie kolosa, a nawet dwa, to w takim momencie, a jest tutaj, dobra, schowało mi się. No to zobaczymy. To była lekka przerwa, bo musiałem trochę zakaszleć. No to teraz ruszamy i tutaj ciągle brakuje mi sentry. Jedno sentry to jest za mało i ten force field, naprawdę nie bójcie się force fielda, on jest świetny. Na taką ilość zelotów tutaj idealnie się sprawdził, żeby zablokować im przejście i na odległość się zdejmować. Poza tym tutaj w tej armii brakuje zelotów jak najbardziej. O tak, to jak najbardziej przydałoby się jeszcze zeloty. Dlaczego zeloty? Dlatego, że one powinny być mięsem armatnim, które trzyma nieprzeciw-, przeciwnika z daleka od tych kolosów. W ogóle upgrade plus jeden dla kolosów jest po prostu świetny. Pewnie słyszycie jakiegoś psa. Błąd ze strony niebieskiego, poszedł w stalkery i zeloty bez żadnych upgrade'ów. Przynajmniej upgrade prędkości powinien być, a powinien pójść w więcej immortali. Widział, że jego przeciwnik ma dużo stalkerów, to i on powinien pójść w immortale, bo te immortale by, immortale by go po prostu rozniosły. Lecimy dalej ciut szybciej, zaraz pewnie dojdzie jakiejś walki. No za dużo tych, sprawdźmy jednostki. No trzy obserwery, o jeden za dużo, dwa to jest tak okej. Okay. Te działa nie powinny być tak daleko, powinny być bliżej pylona, żeby obraniać linię minerałów. Widzicie, co tu się dzieje? Powinna być już jakaś ekspansja dawno. Tak być nie może. I trochę niezdecydowanie ze strony Łukasza, powinien wcześniej zaatakować, no ale tak to jest na lidze brązowej. I teraz sprawdźmy, jak nie będę komentował tej walki. Tak, no może skomentuję. Te force fieldy tutaj niepotrzebne, trzeba było próbować zablokować zeloty. To jest naprawdę bardzo ważne. Tutaj źle zrobił niebieski, bo on powinien kazać tym immortalom atakować przede wszystkim kolosy. Jak walczycie przeciwko Protossowi, kolosy znikają w pierwszej kolejności.
Nie ma prawa być kolosów żadnych, muszą one być po prostu zmaltretowane, zniszczone, przerobione na miazgę i nie ma ich. Potem zajmujecie się resztą. Owszem, wygrał ten pojedynek niebieski, ale powinien go wygrać o wiele, wiele lepiej i łatwiej. Niestety on ekonomicznie nie wyrobi, bo już nie ma tutaj nic u siebie. To jest błąd, nie było ekspansji. Tutaj mały pojedynek Blink. Blink nie jest potrzebny, jak gracie kolosami, chyba że boicie się, że będą na przykład Void Ray albo, i, albo kariery. Bardziej przydałby się właśnie speed charge dla zelotów. Lecimy tutaj ciut szybciej. No i w tym momencie niebieski ma już totalnie przechlapane, nie ma kasy, nie wybroni się tutaj ładnie. Immortale już poszły do ataku i to będzie zapewne koniec. Widzicie, proby zabiły Immortala. Bardzo fajnie, bardzo miło, bardzo przyjemnie i tak to się skończyło. Pokazałem tutaj wam te podstawowe, tutaj właśnie był tak zwany kiting, bawienie się w latawce, pusz-, wypuszczenie wroga troszeczkę dalej powinien iść, bo właśnie łatwo go tak zdjąć. Za bardzo się, za, powinien bardziej wypuścić te stalkery. Co powinien zrobić Łukasz? Powinien się domyślać, że jego przeciwnik nie ma już za bardzo kasy, bo nie ma żadnej ekspansji, wydał grubą, grubą gotówkę, no dobra, nie gotówkę, minerały, żeby coś tutaj zrobić i powinien po prostu zaatakować Łukasz, bo tu nic nie ma. Zbiera minerał na odległość, niebieski powinien to zrobić dużo, dużo wcześniej. On w tym momencie ma zerowy income i jest już po zabawie, poza, już nie ma co tutaj komentować. Przyspieszę, tak więc zobaczyliście podstawowe błędy, jakie się można zrobić grając Protossem. Musicie się nauczyć tego, tych paru rzeczy i będzie jak wszystko w porządku. Właśnie, nie stalkery, a mieszanka stalkerów, zelotów i kolosy. Dwa, trzy centry, żeby dać na przykład Force Field albo Guardian Shield. Guardian Shield jest bardzo, bardzo potrzebny, jeżeli atakuje się przykład dużej ilości takim jednostkom jak stalkery, czy marinesy lub imor, nie immortale, a marudery. Cztery kolosy to powinno skończyć tą zabawę. Łukasz powinien już spokojnie zaatakować, troszeczkę się martwi, ma kasę, idzie, więc to już będzie koniec razy osiem. Przyjrzyjmy się temu wszystkiemu. Pa, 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 i już jest koniec. Dobra, good game, przynajmniej się ładnie zachował Morgenstern. Tak więc mam nadzieję, że Wam to coś pomogło, że nauczycie się trochę lepiej grać protossami. Cześć, żegnam Was Emil z kanału EmStarcraft.